Cześć, Michał z grill trzysta sześćdziesiąt kropka p l. Witam Was wszystkich i każdego z osobna. Przygotujemy sobie dzisiaj żeberka, ale wołowe w czerwonym winie. Zapraszam, będzie mega smacznie. Do naszego kociołka Dutch Oven lejemy oliwę. Ważne, żeby był dobrze rozgrzany. I wrzucamy żebereczka. Piękne. Chwilę je przypiekamy. Solimy i pieprzymy do smaku. Możemy to zrobić wcześniej, możemy to zrobić w trakcie, jak już są w naczyniu żeberka. Musimy je dobrze przypiec, więc jeszcze trochę, żeby tłuszczyk nam się wytopił. Na spód dodajemy przecier pomidorowy. Bez niczego, chodzi o to, żeby jak najwięcej aromatów się uwolniło. I czosnek tak przekrojony na pół. Wcieramy, rozcieramy przecier właśnie czosnkiem na samym dnie. Piękny kolor zaczynamy uzyskiwać. Przecier ładnie nam się rozłożył na mięsie, na czosnku, na spodzie Dutch Ovena. Dodajemy papryczkę, przecinamy sobie ją, wrzucamy, wsadzamy ją do naszych żeberek, czosnku. Doprawiamy kolendrą, kmin rzymski i ziarenka pieprzu. Mogą być czarne, kolorowe, dowolność. Zalewamy to yy, wszystko teraz czerwonym winem. Ja mam tutaj półwytrawne, leję około litra, a resztę wypiję. A może najpierw wleję. <laughs> Alkohol nam odparował i będziemy dolewać teraz bulionu. Zamykamy to na około dwie i pół godziny. Temperatura, która powinna panować, to jakieś dwieście stopni. <laughs> Zalewamy bulionem. Zamykamy i widzimy się z żeberkami za dwie i pół godziny. Nie wiem, bo znalazłem takie pieczarki brązowe. Jeszcze tego nie jadłem nigdy. Zastanawiam, czym one się różnią. <laughs> Bo tamte to jest tylko woda. Trochę jak rzodkiewka smakują te brązowe pieczarki. Dobra, nieważne. <clears throat> Do naszych żeberek, które już dochodzą i na pewno będą turbo smaczne, dodatkowo przygotuję na patelni przysmażony wędzony boczek, czyli tak zwana pancetta, z brązowymi pieczarkami, które znalazłem dzisiaj w sklepie. Nie jadłem ich nigdy. Myślę, że warto skosztować. Pieczareczki też, takie ćwiartki. Na bocznym palniku, który jak widać się przydaje jednak w grillu gazowym, przysmażamy sobie wędzony boczek i jak nam się to przyrumieni, trochę tłuszczyku się wytopi, dorzucimy sobie brązowe pieczarki. Gdyby nie było palnika bocznego w grillu, musiałbym latać do kuchni i przyrządzać to osobno na patelni. A tak wszystko jestem w stanie zrobić w jednym miejscu. Te brązowe pieczarki. O kurde. Żeberka. O ja pierdziu. Gotowe. Będziemy je ściągać teraz. Dobra. Musimy to wykorzystać i zrobimy z tego sosik. Wyciśniemy maksymalnie ile się da. Żeberka wołowe w czerwonym winie, podane z pancetą i brązowymi pieczarkami. Życzę Wam smacznego. Pozdrawiam. Turbo dobre. Turbo dobre. Naprawdę.
Jeżeli szukasz jakichś ciekawych przepisów i inspiracji na swoją imprezę grillową, zapraszam na mój kanał Grill trzysta sześćdziesiąt na YouTubie. Niech moc grilla będzie z Wami. Michał Dobosz. Pozdrawiam. Strzała.